Jeśli chodzi o pomoc tutaj zewnętrzną w przypadkach, kiedy coś się dzieje w stadzie, kiedy jest problem z, ze zdrowotnością, najczęściej przy porodach, kiedy wypada macica przy krowie i trzeba szybko zainterweniować, to w tej chwili jeszcze możemy się cieszyć z tego powodu, bo mamy w pobliżu jednego z nielicznych weterynarzy, który zainterweniuje i przyjedzie szybko i pomoże nam uratować tą sztukę. Ale zawsze się nas pyta, chłopy, kto wam będzie to robił, jak ja już odejdę na emeryturę, a on już jest chyba po sześćdziesiątce. Także póki co sami obserwujemy to, jak to się robi, żeby w razie czego zainterweniować i zrobić to samemu. Ale tutaj bardzo ważną sprawą jest ta, to, że nie mamy weterynarzy, którzy by chcieli kształcić się w kierunku leczenia zwierząt gospodarskich, świń, koni, bydła, krów, dlatego że wszyscy wolą w tej chwili kształcić się w kierunku pieska, kotka. A to są też zwierzęta, które potrzebują opieki weterynaryjnej. I w tej chwili jeszcze są nieliczni, ale starzy weterynarze, z młodymi się nie spotkaliśmy. Dlatego tutaj trzeba by było, żeby, żeby nasze państwo zaczęło myśleć o edukacji młodych weterynarzy w kierunku też rolnika, nie tylko w kierunku ludzi posiadających pieski, kotki. Ja nie jestem przeciwnikiem piesków, kotków, bo też lubię zwierzęta, pieski, kotki, ale w kierunku takim, żeby pomogły nam tutaj w razie, gdy mamy jakiś problem z, z naszymi zwierzętami.